Cześć. Dzisiaj będziemy podglądać starą cyborga i sprawdzać, co ona robi, gdy jest sama. Po co to wszystko? Dobra, zaczynamy. Najpierw trzeba się włamać do jej domu i ustawić kamery. Dobra, kamery ustawione i pora czekać, aż przyjdzie do domu.
2,000 years later.
Okej, pora obejrzeć całe nagranie od początku. O! Wchodzi do domu. Co ona odpierdala? A teraz robi chyba film. Idzie na balkon. O nie. To Elif. Ona podkłada kaczkę starej. To się nie może dobrze skończyć.
Nawet się nie waż.
Jej instynkt przetrwania chyba wyczuł, że jest śledzona.
Za podglądaniem mnie w domu pożałujesz tego.
Nie tak prędko.
O klopsiki, zapomniałam kartę UNO.